Paweł Wąsek, czwartym Polakiem w historii, który wygrał letnie Grand Prix w skokach narciarskich. W finale w Klingenthal był dopiero dwudziesty piąty, ale ścigający Polaka Alex Insam skakał jeszcze słabiej.
Insam nie przebrnął nawet pierwszej serii. Polaka teoretycznie w klasyfikacji generalnej mógł przeskoczyć jeszcze Jan Hörl, ale Austriak musiałby wygrać konkurs, a Wąsek zająć trzydziestą pozycję. Żaden z tych scenariuszy nie miał miejsca. Wąsek fruwał dziś przeciętnie sto dwadzieścia osiem metrów i sto dwadzieścia i pół metra. Najlepsi byli poza zasięgiem. Konkurs dla Norwega Mariusa Lindvika. Dla Pawła Wąska to największy sukces w karierze. Dołączył do polskiego klubu zwycięzców lata Adama Małysza, Dawida Kubackiego i Macieja Kota.
Paweł Wąsek wygrywa letni cykl Grand Prix w skokach narciarskich. Dzisiaj w ostatnim konkursie w Klingenthal jako najlepszy z Polaków zajął dwudzieste piąte miejsce. Wygrał Marius Lindvik.
Tak Paweł Wąsek dołączył do elitarnego grona letnich mistrzów, tuż obok Adama Małysza, Dawida Kubackiego i Macieja Kota.
To jeżdżenie po świecie w tym roku się opłaciło. Bardzo fajnie, że udało się to wszystko wygrać.
Do ostatniego konkursu na Igielicie dwudziestopięciolatek przystępował z plastronem lidera. Pod nieobecność Austriaka Stefana Krafta Polakowi mógł zagrozić jedynie Włoch Alex Insam, a ten odpadł już w pierwszej serii. Pozostałe orły nie odleciały. Wolny odpadł w kwalifikacjach, Zniszczoła zabrakło w drugiej serii, a Dawid Kubacki zajął dwudzieste ósme miejsce. Najlepszy na Wotland Arenie był Marius Lindvik, który osiągnął sto trzydzieści osiem i pół metra.
Paweł Wąsek, czwartym Polakiem w historii, który wygrał letnie Grand Prix w skokach narciarskich. W finale w Klingenthal był dopiero dwudziesty piąty, ale ścigający Polaka Alex Insam skakał jeszcze słabiej.
Przed weekendem mieliśmy jasną sytuację. Letnie Grand Prix mogło jeszcze wygrać czterech skoczków. Paweł Wąsek był liderem, Stefan Kraft tuż za nim, ale z walki wypisał się sam, bo do Klingenthal nawet nie przyjechał. Był jeszcze Alex Insam i Jan Hörl, ale akcje Austriaka stały najniżej. Strata do Polaka sięgała dziewięćdziesięciu ośmiu punktów. Wiele wyjaśniła pierwsza seria. Insam z każdym kolejnym tygodniem lata przeciętniał w oczach. W sobotę trend utrzymał ledwie sto dwadzieścia jeden i pół metra i brak miejsca w finale. Forma Wąska też była daleka od ideału. sto dwadzieścia osiem metrów wystarczyło do siedemnastego miejsca po pierwszej serii. Polaka teoretycznie w klasyfikacji generalnej mógł przeskoczyć jeszcze Jan Hörl, ale Austriak musiałby wygrać konkurs, a Wąsek zająć trzydziestą pozycję. Żaden z tych scenariuszy nie miał miejsca.
Wiadomo, letnie Grand Prix jest letnim Grand Prix. Nie, nie do końca dla nas jakieś specjalne, o czym wszyscy marzą, ale no wiadomo, zawsze lepiej mieć C V wygraną niż nie.
Dwudziestopięciolatek wygrał letnie Grand Prix niestabilną, wysoką formą, a pilnowaniem frekwencji. Pojechał na każde zawody, gdy inni odpuszczali i tak zbierał punkty. Błysnął tylko raz w rumuńskim Rasnowie, tam był najlepszy. Na okoliczności sukcesu nie ma co narzekać. Paweł Wąsek dołączył do polskiego klubu zwycięzców lata Adama Małysza, Dawida Kubackiego i Macieja Kota.
Nie był to cel, nie planowaliśmy na początku gdzieś chyba startowania we wszystkich konkursach, ale Tak to się potoczyło. Dla mnie szczęśliwie, fajnie. No i cóż, można się cieszyć.
Niespecjalnie ciepło Klingenthal będą wspominać Dawid Kubacki i Aleksander Zniszczoł. Ten pierwszy zameldował się w trzeciej dziesiątce, ten drugi finałową serię oglądał jako kibic. Finał w Niemczech wygrał Norweg Marius Lindvik. Start Pucharu Świata za sześć tygodni. Po drodze w kierunku zimy w T V P Sport pokażemy Mistrzostwa Polski, które zaplanowano osiemnastego i dziewiętnastego października.